Siema ziomeczki, następny odcinek Q and A. Pytanie i odpowiedzi. Boże. No to dawać następne pytanie, no. Pytanie pierwsze.
Jak nazywa się kamerzystka?
Ala.
Jak nazywa się ten pies, który ostatnio był?
Astor.
Następne pytanie. Jak masz na drugie imię?
Karol.
Ile masz lat?
Nie będę mówił.
Przy jakim dużym mieście mieszkasz?
Gorzów.
Jaki?
Wielkopolski.
Mieszkamy dokładnie parę kilometrów od niego. Po takim, takim zadupiu.
No, no to Gorzów Wielkopolski zadupie nazywa się Trzebiszewo. Nie no, żartuję, to nie Trzebiszewo. Skwierzyna, trzy kilometry dalej.
No, mieszkamy w Skwierzynie.
Najgorsze zadupie na całym świecie.
Nic tam nie ma, po prostu nic. Nawet nie ma gdzie butów porządnych kupić.
No, słyszycie. Następne pytanie.
Muszę jeździć do Gorzowa. Następne pytanie. Co lubisz gotować? Jaki jest twój ulubiony deser?
Marihuana w lodach.
A dzisiaj watę cukrową robiłam. Nie była dobra?
Ale marihuana w lodach jest lepsza.
Ha, ha, ha. Następne pytanie. Jaki jest twój ulubiony sport?
Sport. Piłka nożna.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
Bułę.
Jaki jest tw- jaką dostałeś najwyższą ocenę w swoim życiu?
Szóstka.
A ja szóstka plus, więc. <laughs> Następne. Ile masz rodzeństwa? Czy to jest brat, czy siostra?
Mam brata, który ma dwadzieścia cztery lata. Jak będziecie pisać złe komentarze, to wam wpierdoli. Następne pytanie.
<laughs> Fajny uśmiech, wiesz? Następne pytanie. Czy twój brat posiada dziewczynę?
Co to za pytanie? To, że ja wam powiedziałem, że mam dziewczynę, to nie znaczy, że musi mieć mój brat.
No właśnie, jego brat jest bez dziewczyny. No, no, no. Następne pytanie. Jak kto jest twoim ulubionym kolegą?
Zbychu.
Uwaga, następne pytanie. Ile lat mieszkasz w Skwierzynie?
Osiem.
Gdzie wcześniej mieszkałeś?
W Gorzowie.
Uwaga, następne pytanie. O, w pierwszym odcinku, gdzie byliście, to były chyba górki. Ale uwaga, z kim tam byłeś?
Z Rafałem i Agnieszką, czyli
Kurczaku!
To był Zbychu.
Yy, Agnieszka to, to moja dziewczyna. Dla, dla uwagi!
Yy, czy zdałeś do następnej klasy? Do klasy, jak się nie mylę, pierwszej gimnazjum.
Jakiej pierwszej? Ano pierwsza. No, widzicie, no jestem taki mały, no.
Już
Mam jakieś geny złe.
nie, przecież ostatnio byłeś u lekarza i ci powiedzieli, że cierpisz na młodozę.
<laughs>
Widziałam ostatnio twoje dokumenty. Znaczy ty. Po co ja gadam?
Nie no. No, teraz będę zdawał do piątej klasy.
No.
No i nie myląc się, mam czternaście.
jedenaście. Pff, do piątej klasy ile razy ty nie zdałeś?
No, w trzeciej. Nie no, żartuję. Teraz będę zdawał do piątej i...
Przepraszamy, tu się sygnał urwał.
I... No, będę zdawał do tej, no. Szóstej klasy. Mam trzynaście lat. No, no to następne pytanie!
Uwaga, to jest ostatnie już pytanie. Podaj swoją ulubioną liczbę, dzień tygodnia i miesiąc. I porę roku.
Hmm. Pora roku lato. Miesiąc lipiec.
No.
Co tam jeszcze było? Dzień tygodnia. Piątek.
Dobrze, dziękujemy i zapraszamy do następnego odcinka. Yy, prosimy, aby przysyłać na mail tomciopaluch w w w kropka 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 p l małpa w p kropka p l.
Ale długi e-mail!
Ja ci go zakładałam, więc wiesz. Prosimy, przysyłajcie swoje pytania i w następnym Q and A pytania i odpowiedzi yy, będą one wyczytane. Dziękuję i zapraszamy ponownie na, to, na kanał Tomcio Paluch.